Górny z dwójką, trójka to Bartosz Ciura, kapitan naszej reprezentacji, 2 Jewgenij Kamieniew. Z 18 Grzegorz Pasiut, z ósemką Aron Chmielewski, 16.
Turnieju. Dzisiaj jest jego pierwszy mecz na tym turnieju. No i zobaczymy, bądźmy optymistyczni w tercji obrony przeszkadzania, ale tak jak mówię, teraz mamy super sytuację. No Grzegorz sam jest 1-0.
I jest trafienie w osłabieniu. Grzegorz Pasiut otwiera wynik tego spotkania w momencie, kiedy reprezentacja Polski miała czwórkę zawodników na lodzie. Świetnie, spokojnie to wykończył strzałem z nadgarstka Grzegorz Pasiut, ale warto też oddać pracę, którą wykonał tutaj Dominik Paś, prawda? Naganiając tego obrońcę. Któreś osłabienia. Wyszliśmy w tym spotkaniu na prowadzenie, teraz musimy bronić się przed tą akcją Koblara i niestety tracimy gola na 1-1. Luka Kalan, Gregor Koblar i jest to szybkie wyrównanie, a wydawało się, że już to co najtrudniejsze za nami, bo przetrwaliśmy osłabienie.
No myślę, że może przyszło takie rozprężenie w momencie, kiedy wybroniliśmy to osłabienie, że już nic nam nie grozi, a tu jednak no, kontratak. Myślę, że za bardzo się też ta trójka zawodników cofnęła, bo nie było takiej potrzeby. Tutaj widzimy, że zawodnik Luka Kalan zostaje sam w środku, wszyscy wycofani i nie powinien już tego.
Obrońcą Luka Maver. Słoweńcy teraz zagrywają przed naszą bramkę. Próbował tam znaleźć w tamtej sytuacji Jezowszek Cimzara. Niebezpiecznie właśnie Cimzar na bandzie przed polem bramkowym. Pracował też na bramkarzu Kamil Wałęga. Jeszcze jedna wrzutka w kierunku bramki, odbija bramkarz. Widać, że nie jest zbyt pewny na linii bramkowej. I teraz okazja z najbliższej Repę. Mocno pracujemy, aby wyjechać z krążkiem. To się nie udaje. Dobrą okazję mają teraz Słoweńcy. Interweniuje Andrzej Raszka. Nasi obrońcy pognali też tam w kierunku.
To też pokazał przy wcześniejszym osłabieniu.
A teraz świetnie to rozegrali Polacy i być może będzie okazja, żeby jeszcze poszukać strzału na bramkę Usza. Nieźle to.
To konsekwentnie.
Mocno musieli się tutaj Słoweńcy napracować przy bandzie. Teraz my, nie było spalonego na niebieskiej. Kończy to wszyscy Słowenii i pierwszy bulik w tercji numer 2. Przedzierają się błysk.
Sekund, myślę, że wybronimy po raz trzeci tą.
Teraz groźnie wjechali Słoweńcy i niestety kończy się to golem.
Ajajaj, no niestety.
Przegrywamy 1-2. Błyskawicznie rozegrana akcja i w tej sytuacji Nick Simsic zdobywa gola. No właśnie, niby przewaga, niby zawsze obawiamy się tego, że drużyna ustawi zamek, a tutaj raczej szybkim atakiem rozegrnięcia niebieskiej, ale przejmują Słoweńcy. Oni próbują prawym skrzydłem. Jest tutaj jaka szturm, zagrywa do środka trącenie i mamy chwilę wytchnienia, choć błyskawicznie wraca krążek do naszej tercji. Ograjęszek i kapitalna interwencja na przejęcie Jakubowi, przepraszam, Bartłomiejowi Jeziorskiemu. Teraz Przygocki, dobre zagranie na drugą stronę, uderzenie z ostrego kąta Jarosza. Jeszcze tutaj pozostać agresywniej, mocniej zagrać na bandzie i jest teraz przejęcie Mroczkowskiego. Szkoda, że nie zdecydował się.
Dokładnie.
Czumu krążka, mocno pracuje teraz Michałowski, pomaga Jarosz, wyjechał No i Ondrej Raszka w pewnym nieporozumieniu takim z Aronem Chmielewskim, ale to nieważne, ważne, że nie skończyła się ta akcja golem, gol wpada teraz, ale sędziowie pokazują, że tego trafienia nie będzie.
Nie.
Nie kończy się to golem, szkoda, choć ten atak zapowiadał się całkiem dobrze. Jeszcze Mroczkowski Nalewajka i teraz musiał interweniować
Z pierwszego. Szkoda, że naprawdę nie zakończyło się to bramką. No i teraz super sytuacja znowu.
Grzegorz Pasiut, Pasiut z doskonałej listę strzelców.
Aj.
Grzegorz Pasiut mógł to uczynić drugi raz gospodarzom, być może panowie rolbiści także. Raszka zdecydował się teraz na wyjazd z bramki, niepewnie zagrał, ale zdążył wrócić i na Słoweńskiej jest Nalewajka, Radosław Nalewajka. Próbuje się uwolnić spod opieki, zagrywa w kierunku Kamienieła. Wrzucenie na bramkę była Słowenii. Jeszcze raz Grzegorz Pasiut z dużym spokojem w naszej tercji. Zagrał świetnie za niebieską, odwrócił.
Naprawdę jesteśmy dobrze nastawieni i szukamy, szukamy cały czas tej bramki. Może...
Teraz Kamil Górny.
Ajajaj. No znowu...
Reprezentanci Słowenii czynią to dopiero teraz. Czy Ondrzej Raszka zdąży? Zdążył, wrzucił uderzeń, oddawaliśmy całkiem sporo. Ładny teraz wjazd reprezentacji Polski, dobrze oddał Kostek, uderzenie. Wydawało się wyjść z tej strefy. Chorzelski wrzuca na bramkę, gdzieś tam krążek znalazł się i ruszył siatkę, ale od nie tej strony, której byśmy oczekiwali. Teraz interwencja Usia. Pasiut ładnie rozrzucił, czeka na podanie na niebieskiej, naciskany teraz mocno, ale Grzegorz Pasiut potrafi wziąć przeciwnika na plecy.
No.
Wyłożył teraz Ciurze, Ciura szukał gdzieś tam górnych rejonów bramki, Pasiut poprawia. W ofensywie Słoweńcy, może teraz uwolnił się nasz napastnik, próbował tutaj sprytnie Radosław Nalewajka, gdzie ten krążek jeszcze na kiju Pasia, ten chciał nastrzelić nieco sprytnie. Jest tam ogromne zamieszanie, w końcu mrozi słoweński.
Tak, mówię, ustawienie tak jak zawsze, gramy czterema napastnikami, tylko Mateusz Bryk. No i tak mówię, liczę na...
Poczekać na tego szóstego zawodnika, żeby jeszcze rozegrać, ale dobrze, mamy kontrolę krążka, przewagę dwóch zawodników na lodzie, pusta bramka, mocne uderzenie, ale poszukujemy linii niebieskiej, jeszcze nie ma decyzji o strzale, zamarkowane uderzenie, teraz Chmielewski, ale broni US 20 i znowu będziemy musieli tutaj...
Aj. Ale będą już w piątce.
Tak, za moment, ale Chmielewski teraz i ten krążek, gdzie, czy w siatce?
No. Jest!
Jaka jest decyzja sędziego?
No.
Nie, zamieszanie, nie może Guma znaleźć drogi do słoweńskiej bramki.
Naprawdę brakuje troszkę szczęścia.
Rejtanowskie obrazki.
Aj, tutaj nie trafił.
Nie trafił Maciej Urbanowicz w decydującym, wydawało się, momencie. To mógł być krążek meczowy.
Meczowy, dokładnie.
To mógł być krążek na wagę punktu. Się nie uda. Wyjaśniają Słoweńcy, wygrywają to spotkanie, oni wciąż są. Przychylam się tutaj do tej opinii, że to było najlepsze 20 minut nasze na tym turnieju. Grzegorz Pasiut wyróżniony w drużynie reprezentacji Polski.